Manko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi, a przed wami kolejny odcinek z Hurtworld i tym razem dla was mam nowego moda, który oferuje właśnie zmianę koloru ścian, głównie metalowych. Jak widzicie, znaczy metalowych, w sensie, że dodają nam nowe ściany z koloru czerwonego, z koloru zielonego oraz z koloru niebieskiego. Są one wytrzymalsze, wszystko sobie tu przetestujemy, wszystko wam tutaj pokażę, jeszcze włączę sobie tylko Creative Moda. Dobra, mam. No i teraz sobie wszystko tutaj przetestujemy, oczywiście na betonie. Może tym większym. Dobra, dajmy sobie tak. W sumie to możemy wszystko tutaj na jednym zmieścić. Dobra, no i weźmiemy sobie tutaj ścianki żelaza. W sumie możemy dać wszystkie tak, żeby to... Kurde, nie taką małą, ludzie. Ja chcę jakąś taką większą. O, damy sobie tak. Tak. Tutaj może zieloną i tutaj niebieską. O. No i mamy tutaj właśnie wszystkie te cztery rodzaje, nazwijmy to, metalowych ścian. Wszystkie są z metali, tylko że innych. Prezentują się naprawdę fajnie. Szczególnie, że pewnie są też wytrzymalsze. To sobie właśnie teraz przetestujemy. Tutaj dam sobie niebieską. No dobra, może zacznijmy od czerwonej. Zobaczymy, na ile C4 pójdzie. Tutaj, dobra, myślę, że nie powinno wywalić. A jeszcze zobaczę, ile one kosztują. 20 czerwonego, 30 zielonego i 30 niebieskiego. Aha, czyli czerwona jest tylko taka tańsza. No w sumie dziwne. Moim zdaniem zielona powinna być najdroższa, bo najwięcej wypada, a ta tylko 10. No to zobaczymy sobie, jak z testem C4, na ile ona wypada, a czy na ile się niszczy. Zobaczymy sobie. No niebieska powinna być najbardziej wytrzymała, bo jednak jest najdroższa. Zobaczymy sobie to wszystko. Jak ta wytrzymałość została tutaj zrobiona. Wow. Wygląda na razie jak tylko po żelaznym. W sensie, że tylko jak żelazna po zniszczeniu. Zobaczymy sobie, czy wybucha tak samo, czy to po prostu tylko dla wyglądu. W sumie to dość ciekawe. Jeżeli ktoś by chciał prowadzić tego moda na swój serwer. Dobra, leci trzecia. Zobaczymy, czy już rozwali tą ścianę. Mam nadzieję, że będzie troszkę wytrzymalsze. Ale nie, ta nam wybucha na 3 C4. Dobra, połóżmy sobie tutaj może kolejny beton. Ten duży chcę. Dobra, i na nim walnijmy zieloną. Zobaczymy sobie, jak to teraz będzie wyglądać. Na przykład zobaczę, czy jest tu coś dodanego. Aha, widzicie, mamy wszystkie te możliwości zmiany na kolor. O, do tego nie wiedziałem. No, nawet te półpłytki możemy też. Wydaje mi się, że zniszczeniowo one są wszystkie tak jak żelazna ściana. Walnę sobie jeszcze dwie C4, jeszcze tą niebieską przetestujemy. A tutaj mogę wam od razu pokazać inne rzeczy. O, widzicie, wszystko mamy, wszystko tu mamy możliwość zmiany.
Nawet te wejścia też możemy sobie kolorowe robić. Oraz sufity, co też jest fajne. Takie zielone sufity. Drzwi już nie możemy, drabinek nie możemy, filarów też nie możemy. Ale te wszystkie tutaj ścianki możemy sobie zmieniać kolorowo. Moim zdaniem jest to tylko troszkę drogie, bo jednak jakby ktoś chciał budować sobie taką bazę z całego niebieskiego, no to będzie taki bardzo bogaty na serwerze, chociaż na jakichś tam X15, X100, X20, to myślę, że to będzie bez problemu do zrobienia. Szczególnie jak na przykład dużo zielonego czasami leży, już się go do niczego nie używa. O! Zielona jest na 4 C4. To jest już naprawdę dobry znak. Może wtedy niebieska będzie na 5. Walimy czwartą. Tak, zielona jest na 4 C4. Zobaczmy sobie teraz ostatni test, czyli niebieską. Mam nadzieję, że będzie te 5 C4. Byłoby bardzo fajnie, bo to jednak na pewno byłoby bardziej, powiedzmy, realistyczne, że... Kurde, nie to małe. Że im więcej tak jakby drogiego materiału, tym będzie to wytrzymalsze. No sprawdźmy sobie. Walnijmy tutaj te 5 C4, no i zobaczymy, jak to się tutaj nam... Dobra, mamy jedną. Teraz leci druga. Wezmę sobie jeszcze 5. Potem może zbudujemy sobie jakiś domek taki zwykły, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak to się tam prezentuje wszystko. Dobra, poszła druga. Teraz leci trzecia. Dobrze to liczę? Chyba dobrze. Teraz trzecia, tak. Bo tu miałem dwie. Dobrze, dobrze. Teraz trzecia. Czwarta. No z takich niebieskich można naprawdę pancerne bazy budować. Jeszcze bardziej pancerne niż z żelaza. No, zobaczcie, na 5 C4 idzie niebieska ściana. No to jest naprawdę dużo, jakby nie patrzeć, bo... No nie oszukujmy się, ale jakby ktoś miał wchodzić, jakby był sam obudowane, że ktoś to sobie po prostu niszczy i wchodzi no 500 czwórek, no to zobaczcie, to jest naprawdę niezły wynik. Jeszcze zobaczmy sobie, ile kosztuje, ile oddaje takie zniszczenie. 15 niebieskiego, także zobaczcie, 15 zielonego i 10 czerwonego. Jeżeli ktoś będzie rajdować taką bazę i dojdzie do totemu jakoś, to zobaczcie, ile będzie miał materiałów. Będzie mógł z tego normalnie C4 składać. Dobra, zbudujmy sobie jeszcze jakiś domek. Zobaczmy, jak to się będzie prezentować zbudowane. Taki może zwykły 4, 2 na 2. 4 bloki fundamentów. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać mniej więcej. Oczywiście tutaj zrobiłem za wysoki fundament, żeby nie wejść od dołu, ale myślę, że jakoś to przeżyjemy. Dobra, zróbmy sobie też to niebieskie. No bo jak wiadomo, no drzwi się już nie da, a szkoda, bo mógł twórca też tutaj drzwi dodać. To już w ogóle byłoby fajnie, bo drzwi jakieś wytrzymalsze były w końcu, a nie tylko te drewniane, które lecą zawsze na strzała. To jest moim zdaniem takie troszkę, no, nieartystyczne. Powinni zrobić tak jak w Raście, że jednak jest możliwość tego, dobra, dajmy sobie większe, ulepszenia tych drzwi, a nie tylko takie dziadowskie. No zobaczcie, mamy tutaj całą bazę z niebieskiego. I ona jest teoretycznie na 5 C4, <laughs> także jakby oczywiście nie było drzwi i takiego wysokiego betonu. Zobaczmy sobie jeszcze taką samą zieloną. Jak tutaj wszystko się będzie prezentować. Dobra, daj mi to większe. To. Dobra, zróbmy sobie też taką zieloną i czerwoną. Zrobię sobie od razu tutaj obok. Zobaczymy sobie, jak wszystkie wyglądają. No i myślę, że to urozmaici na pewno budowlę. Nie będą takie ponure. A jednak tego czerwonego też no już zostaje dużo. Nie używa się tego raczej. W sumie głównie zielonego mi się tak wydaje, nie wiem. Wydaje mi się, że głównie zielonego. No zielony jeszcze może czasami do przepalania. Czerwony teoretycznie do nabojów, no ale jednak najbardziej mi się wydaje, że zielone to będzie do użytku. Dobra, zbudujmy sobie też tutaj drzwi takie czerwone. I ten daszek. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie prezentować po kolei. Mam nadzieję, że fajnie. Niebieska się prezentuje fajnie. Ta czerwona w sumie też, tak nawet bardziej mi się podoba niż ta niebieska. Chociaż wiadomo, no niebieska to taka rich. Dobra, jeszcze zielona. Zbudujmy sobie tutaj tą zieloną. Czemu mi dało małe ścianki? Aha, bo miałem drzwi wybrane średnie. Dobra. O, zielona w sumie też fajna. W sumie każda ma jakiś swój nietypowy styl, co do Hurtworlda by się bardzo przydało, bo Hurtworld jest, jak wiecie, nudny, mi się już też w niego nie chce grać. Dlatego już nie widzicie odcinków takich zwykłych, ponieważ mi się po prostu znudził, ale takie jakieś mody to z chęcią nagram, bo mi się to podoba. Lubię właśnie urozmaicenia i twórcy powinni iść też w tą stronę. No i zobaczcie, tutaj trzy domki wykonane właśnie z tych różnych materiałów. No i możecie napisać w komentarzu, który wam się podoba z tych domków najbardziej. I jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, jak można to wykorzystać, nie tylko do wyglądu, czy jak zrobić jakieś pancerne bazy z tego, to ja chętnie zobaczę. Także jak coś, to możecie wysłać na onkezi.prace@gmail.com, jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Aha, i tu nam zostały jeszcze takie. Możemy sobie w sumie wszystkie zobaczyć, jak to wygląda. Te już widzieliśmy. Te też są fajne. Możemy sobie na przykład łączyć też to. Też można jakieś tam ciekawe różne barwy, na przykład teamów robić, nie? Tu jest na przykład baza zielonych, tam baza czerwonych, a tam baza niebieskich.
I na przykład jakieś tam drużynowe starcia robić. Też może być spoko. No i oczywiście z tego można jakieś tam różne wzory robić. Myślę, że trzy kolory więcej, czyli w sumie 4. No, może powiedzmy 5, 6. Jednak coś by tam wprowadziło jakąś zmianę. Można sobie z tego różne takie robić. Dobra, zróbmy sobie jeszcze może... O, tego jeszcze nie widzieliśmy. No, naprawdę fajnie to wygląda. Te drzwi też w sumie. Można sobie w końcu zrobić inne, a nie takie zwykłe. To jest naprawdę fajny pomysł, mi się to podoba. O, normalnie wszystko. Fajny mod, mi się taki mod podoba. I jeżeli wam też, to możecie zostawić kciuka w górę i zasubskrybować mój kanał po więcej takich filmów z różnych modów. Ja sobie to jeszcze zobaczę. Tego chyba nie możemy zmieniać. Tego dachów też nie. A, i te podłogi. W sumie jeszcze nie widzieliśmy. A nie, widzieliśmy wszystkie, bo tu mamy podłogi. No. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych materiałach.